To, co się przed chwilą stało, to jest jakiś hit. Ja myślałam, że takie rzeczy dzieją się tylko albo w filmach, albo ewentualnie w snach. Przeszukałam dosłownie całe Allegro i znalazłam coś naprawdę fajnego.
Dla ciebie od Pawła y, pierścionek zaręczynowy.
<laughs> Paweł? Czy ja o czymś nie wiem?
Kto wie?
Co te mamy mają z tymi dziećmi, słuchajcie. Nie będzie tego pamiętał kiedyś i tak.
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait, waking up on Christmas Day.
Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, od pół godziny siedzę w aucie i czekam na pewnego pana, który mnie uratuje. Mhm. Słuchajcie, to, co się przed chwilą stało, to jest jakiś hit. Ja myślałam, że takie rzeczy dzieją się tylko albo w filmach, albo ewentualnie w snach. Pojechałam po paczki, Paweł wyszedł z dzieckiem na spacer, wracam do domu, próbuję otworzyć drzwi, nie da się. Próbuję drugi raz, nie da się, próbuję trzeci i tak dalej, i tak dalej. Mijają trzy minuty, piszę do Pawła. Paweł, czy mam jakiś problem z zamkiem, że drzwi się nie otwierają? I on mi odpisuje, pokombinuj, kręć, szarp. <laughs> Dzięki, Paweł, za super odpowiedź. No to ja próbuję, kręcę w jedną stronę, w drugą, szarpię klamką, nic. I słuchajcie, chyba mam za silne dłonie. <laughs> Nie wiem, może ja powinnam wziąć udział w jakimś konkursie w siłowaniu na rękę, bo słuchajcie, ja złamałam klucz. Mhm. Otwierając drzwi, pękł klucz. I ten klucz został w środku w zamku. Nie da się teraz wejść do domu. No. I tak stoję przed tymi drzwiami, patrzę się na ten klucz i pierwsze co pomyślałam, no tak, trzeba będzie wyważać drzwi albo mm, rozbijać okno, bo mamy wszystkie okna zamknięte, więc nie ma opcji, żeby jakoś spróbować je otworzyć od zewnątrz. Ale tak ochłonęłam przez chwilę i pomyślałam, przecież jest coś takiego jak pogotowie ślusarskie. Będzie mnie to trochę kosztować. No ale cóż, coś trzeba zrobić, przecież muszę jakoś wejść do domu. Zadzwoniłam do jakiegoś pierwszego lepszego ślusarza i powiedział, że przyjedzie, ale taka przyjemność będzie mnie kosztowała, uwaga, czterysta pięćdziesiąt złotych. I jeszcze jedno, trzeba będzie wymienić zamek, bo skoro ten szwankował, to trzeba wyrobić nowy, żeby już działał. I ta kolejna przyjemność będzie mi kosztowała pięćset pięćdziesiąt złotych, przez to, że to jest na Cito, przez to, że jesteśmy oczywiście w Warszawie i to są warszawskie ceny. Także prawie tysiąc złotych ta zabawa z kluczem mnie kosztuje dzisiaj. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy uratowani. Drzwi w końcu działają, otwierają się, mają nowy zamek. Wszystko jest elegancko i zaraz przyjdzie Paweł, także opowiem mu, bo nawet jeszcze nie wie, co się stało. Słuchaj, Paweł, co się stało z tymi drzwiami? Wyszła taka sytuacja, że złamałam klucz.
Jak ty to zrobiłaś? Taki wielki, gruby klucz.
<laughs> Ja nie wiem, jak to się stało.
Czy ty w ogóle na siłownię nie chodzisz? I złamałaś klucz? Masz za dużo siły?
Ale słuchaj tego, bo on się złamał, ale w środku. To nie jest tak, że ja mam tą drugą część. I te drzwi się w ogóle nie mogły otworzyć. Ja dzwoniłam szybko po ślusarza. On przyjechał, wziął czterysta pięćdziesiąt złotych za, uwaga, wyciągnięcie tego klucza i pod...
Ja bym ci to wyciągnął pęcetą za pięćdziesiąt.
Nie wyciągnąłbyś. On to wyciągał pół godziny. Potem musieliśmy wymienić zamek za kolejne pięćset pięćdziesiąt złotych, więc prawie tysiąc złotych wydałam na wymianę zamka.
Ale cię, na... Ale cię naciągnął. Nie no. Yy...
<laughs>
<laughs> Gratulacje, gratulacje. I co, pewnie mam ci połowę oddać.
Wiesz co, no byłoby miło. <laughs>
Dobra, to ja też muszę ci coś powiedzieć. Przyrysowałem samochód.
Serio?
<laughs> Nie, żartuję.
O, babcia przyszła, dzień dobry!
Wafelek! Wafelek i babcia.
Słuchajcie, korzystając z okazji, że Nikodem poszedł z babcią na spacer i w końcu jestem w domu, pokażę Wam, co zamówiłam. Przyszły do mnie naprawdę fajne paczki i to są prezenty dla... Nie wiem, czy mogę mówić, bo w sumie te osoby mogą to oglądać. Co ja mam zrobić? Może po prostu pokażę Wam te rzeczy, ale nie będę mówiła, dla kogo są. I nawet jeżeli będzie oglądała to osoba, która na przykład jedną z tych rzeczy dostanie, to nie będzie wiedziała, którą. Nie bez powodu otwieram to teraz, bo, uwaga, jedna z tych rzeczy jest dla Pawła mamy. I ona powiedziała, że w tym roku nie chce robić prezentów, bo będzie za dużo osób, nie ma czasu na chodzenie, szukanie ich po sklepach. Także poprosiła nas, żebyśmy nie robili prezentów Pawła rodzinie i oni też nie będą robić. Oczywiście za wyjątkiem Nikodema, bo małemu dziecku trzeba, tak powiedziała. No ale słuchajcie, ona ostatnio tak dużo nam pomaga, że no wypada jej coś wręczyć, tak? Więc nie damy jej tego prezentu pod choinkę, tylko damy jej to teraz. <laughs> I powiemy jej, że zrobiliśmy tak, jak chciała, czyli pod choinkę nic nie dostanie, ale dzisiejszy dzień jest inny. <laughs> Także zaraz zobaczymy, co przyszło. Wiem, że ona lubi nosić ładne bransoletki, wisiorki, jakieś kolczyki, zegarki, a jak wiadomo, jak markowa biżuteria i zegarki na prezent to Allegro. Także spędziłam trochę czasu i przeszukałam dosłownie całe Allegro i znalazłam coś naprawdę fajnego. Otwieramy. Kupiłam jej taką piękną bransoletkę. Jest to srebrna, pozłacana na różowo bransoletka z takimi małymi kryształkami. Według mnie jej się na maksa spodoba, bo ona zawsze chodzi ubrana na kolorowo, także będzie w jej stylu. Kolejna rzecz to... A! Srebrna pozłacana bransoletka z amazonitem. Bardzo ładnie wygląda. To jest taki odcień niebieskiego, takiego błękitnego i też jest kupiona w strefie marek, bo nie wiem, czy wiecie, ale na Allegro jest taka sekcja, gdzie macie oficjalne, topowe marki, które sprzedają swoje produkty. Jest Apart, Ania Kruk i tak dalej, także to jest duża wygoda, bo możecie zakupy zrobić w jednym miejscu i nie musicie zakładać kont w każdym z tych sklepów. Kolejna rzecz to zegarek. Kiedyś on mi się bardzo podobał. Pamiętam, jak byłam nastolatką, to czaiłam się na niego, ale finalnie go nie kupiłam. Pokażę Wam, co to dokładnie jest. Piękny, złoty zegarek Casio. Powiem Wam, że sama bym sobie go zatrzymała. No ale Dam go komuś innemu. Kolejna rzecz jest ze złota i powiem Wam, że to jest genialny pomysł na prezent, naprawdę. Jest to naszyjnik z literką A. Na Allegro znalazłam ten naszyjnik o około sto pięćdziesiąt złotych taniej niż w innym miejscu za dokładnie taką samą gramaturę złota. Także bardzo się opłacało. Ja w ogóle jestem łowcą promocji. Powiem Wam, że ja nawet kiedyś z Pawłem prowadziłam kanał dla Allegro. Mhm. Pewnie pamiętają o tym osoby, które są ze mną najdłużej. Miałam kiedyś taki epizod w swoim życiu, że prowadziłam z Pawłem kanał dla Allegro. Robiliśmy tam różne zwariowane rzeczy, ale w głównej mierze promowaliśmy usługę Allegro Smart. To jest w ogóle genialna opcja dla osób, które lubią oszczędzać, bo dzięki tej usłudze Allegro Smart macie darmowe dostawy. Oprócz tego macie na maksa prosty zwrot, bo nie dość, że nie musicie podawać przyczyny, to nie musicie wypełniać żadnych formularzy i nie musicie drukować etykiety. Genialne. Ale nie wiem jak dla Was, dla mnie najważniejsze są darmowe dostawy, bo jakbym miała za każdą z tych przesyłek płacić dodatkowo piętnaście dwadzieścia złotych, to moja wewnętrzna sknera by po prostu nie dała rady. <laughs> No ja tak mam. Dlatego polecam Wam właśnie Allegro Smart, bo nie dość, że dostawa jest darmowa, to jest bardzo szybka i często te paczki przychodzą już kolejnego dnia. W ogóle na Allegro jest taka opcja. Możecie sobie zaznaczyć filtrowanie katalogu po czasie wysyłki i możecie sobie zaznaczyć opcję do jutra albo najpóźniej pojutrze. I to jest po prostu genialne, szczególnie teraz przed świętami, jak na przykład nie macie jeszcze dla kogoś prezentu i boicie się, że to, co zamówicie, nie przyjdzie w Wigilię, tylko po. Na szczęście na Allegro macie największy wybór produktów z kategorii moda i na pewno coś znajdziecie. Macie tam mnóstwo oryginalnych, zweryfikowanych sprzedawców, także jeżeli właśnie Wam się przypomniało, że brakuje Wam dla kogoś prezentu, to skorzystajcie z promocji na Allegro Smart, bo możecie dostać osiem darmowych przesyłek na osiem kolejnych miesięcy. Jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście wykupionego Allegro Smart, to możecie je aktywować za darmo i mieć osiem darmowych przesyłek. A jeżeli chcecie aktywować roczny plan, to trwa promocja minus dwadzieścia złotych i to dotyczy też osób, które będą ten plan przedłużać. W międzyczasie wyciągnęłam kolejny naszyjnik i jest to najmodniejsza w tym sezonie kokardka. Powiem Wam, że też bym sobie ją zostawiła. Bardzo ładna i nie kosztowała jakoś bardzo dużo. Ona jest ze srebra i kosztowała niecałe sto czterdzieści złotych. Dobra, i ostatnia rzecz, która przyszła, to... A, już wiem. To jest, uwaga, bransoletka, bardzo minimalistyczna, delikatna, piękna, z takimi kuleczkami, no. Cudowna, też bym ją zostawiła. I teraz czas na pakowanie, bo zaraz wraca Pawła mama, a chciałabym jej dać ten prezent jakoś ładnie spakowany. I spakujemy je tak bardzo minimalistycznie. Pomyślałam, że każdą z tych rzeczy owinę takim zwykłym papierem. Nie będę Wam pokazywać, jak to pakuję, bo to jest żmudna robota, nudna i długa. Dobra, słuchajcie, prezenty spakowane. Dodałam tylko taką czerwoną kokardkę i tyle. Myślałam, żeby do każdego prezenciku dodać jeszcze taki akcent, czyli gałązkę i taki czerwony element, ale pomyślałam, że to jest za duże. Te prezenciki są malutkie, także ładnie wyglądają właśnie tak. Zastanawiacie się pewnie, jak rozpoznam, który prezent jest dla kogo, skoro każdy jest taki sam.
Uwaga, z tyłu napisałam imię. Tu jest Ewa. Także zaraz dajemy pani Ewie. To dla pani prezent niewigilijny, także nie złamaliśmy zasady.
Dobrze. W tym roku obowiązuje.
<laughs> Nie musi nam się pani odwdzięczać.
Dobrze, w tym roku obowiązuje zasada, kupujemy tylko Nikosiowi pod choinkę.
Tak, już mówiłam, <laughs> już mówiłam.
Ula, ale to takie pudełeczko, że ja bym pomyślała, jak leżało na stoliku, że to jest dla ciebie od Pawła y, pierścionek zaręczynowy.
<laughs> Paweł? Czy ja o czymś nie wiem?
To wie. Trzeba sprawdzić.
Y, ja odpakuję, będzie pierścionek i dam Uli. <laughs>
A ja wtedy zapytam.
Klękniesz i zapytasz. Boże.
No wygląda jak pierścionek. Może Ula chce ci się coś zaproponować.
Słuchajcie, pude-, pudełeczko wygląda jak otaczaj się ludźmi, którzy wydobywają z ciebie to, co najlepsze.
Co tu mamy napisane?
Tak? Tam jest napis?
Czyli małym.
Ja nawet nie wiedziałam. Faktycznie, tu jest napis.
A jakbyś przeczytała to dolne słowo?
Jewellery. Albo... O, ja się angielskiego uczyłam dawno temu. Ale piękna bransoletka. Słuchajcie, dostałam piękną bransoletkę taką, którą noszę non-stop od Pawła, jakoś chyba wiosną, a ta będzie na drugą rękę.
Będziesz miała teraz tych bransoletek, to będzie tak ci grzechotała ręka.
Nie, to będzie jedno na jedną, drugie na drugą.
A ma małemu to się będzie podobało, bo to się będzie świeciło i grzechotało.
Słuchajcie, bo to jeszcze może być tak.
No piękna.
Ja wam coś powiem, to jeszcze jak będzie luźniej, to może być, to może być, słuchajcie, na nogę, bo ja też lubię na nogę nosić.
O, dokładnie, ale można zmienić
Bardzo ładne.
Ale to będzie za mała.
pewnie, nie?
Tak.
I co, podoba się pani?
Bardzo ładne.
To jest w podziękowaniu za taką świetną opiekę nad Nikodemem. Wiecie, co uwielbiam? Teraz akurat Nikodem śpi, zaraz go odłożę do łóżka, ale jak rano wstaje i jest taki wypoczęty po całej nocy spania, to patrzy się na mnie i robi takie miny, on się tak uśmiecha. Ja tak to uwielbiam, próbuję też coś mi powiedzieć, w sensie gaworzy. I to jest takie urocze, jak jako matka możesz obserwować te różne fazy rozwoju, bo on się faktycznie zmienia z miesiąca na miesiąc, widzę progres. I zauważam takie małe niuanse, bo to są drobne zmiany, ale no widzę, że wkłada ręce do buzi, a wcześniej nie miał takiego odruchu. Widzi trochę dalej, czyli nie tylko ten pierwszy plan bardzo bliski, tylko jak stanę troszeczkę dalej, to też mnie zauważa. Mogę obserwować te fazy rozwojowe, które są niby małe, ale naprawdę zauważalne. Tak mniej więcej od ponad tygodnia robimy coś takiego, że próbujemy chociaż stworzyć swój taki rytuał wieczorny. I w okolicach właśnie tak dwudziestej, dziewiętnastej trzydzieści staram się go usypiać, wyłączam jakieś niepotrzebne światła, ściszam telewizor i staram się go tak pomału, pomału uspokajać. Idziemy się oczywiście myć i po myciu idziemy już do sypialni i tam finalnie go karmię. I właśnie zauważyłam, że odkąd każdego dnia robimy tak samo, to on do tego się przyzwyczaja i mi dużo szybciej zasypia. Także teraz śpi, spróbuję go odłożyć. Powiem Wam dokładnie, która jest godzina. Uwaga. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści Idę go położyć i zobaczymy, ile mi to zajmie, czy się w ogóle obudzi, czy może od razu da się odłożyć. Zobaczymy. Słuchajcie, udało się. Po ponad godzinie, bo jest dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Cały czas go karmiłam na przemian z takim usypianiem. Robiłam tak szzz. On wtedy się uspokaja. No ale <laughs> trwało to ponad godzinę. Już tam prawie zasnęłam, tak powiem wam szczerze. Mam go tutaj na podglądzie i widzę, że otworzył oczy. <laughs> Słyszeliście to? <laughs> Obudził się. Także widzicie, jak to jest. Mały płacze, idę na ratunek. Dostałam alarm. Co te mamy mają z tymi dziećmi, słuchajcie. Nie będzie tego pamiętał kiedyś i tak. Słuchajcie, udało się. Mały zasnął. Mam go na podglądzie. Wydaje się, że ma głęboki sen. Mogłam nawet spokojnie wyjść. Nie drgnęła mu nawet powieka. <laughs> Także prawdopodobnie będę miała dwie godziny dla siebie. Znaczy napracowanie bardziej.
Ostatnio, jako że robiłem śniadanie, to zrobiłem też kolację. To znaczy zamówiłem.
<laughs>
Mam nadzieję, że ci będzie smakować. Przekazuję ci pałeczki.
Dziękuję.
Hej, czujesz, że za tydzień, równo za tydzień będzie Wigilia?
Ja tego nie czuję w ogóle. Wiesz dlaczego? Bo nie ma śniegu.
Dlaczego?
Jak można czuć atmosferę świąt bez najważniejszego elementu, czyli śniegu?
Śnieg będzie, ale na śmigus dyngus, na przykład w kwietniu.
No, pewnie będzie w styczniu, w lutym, wtedy, kiedy jest nieproszony. Może na Wigilię będzie.
No ale co, przynajmniej zjemy sobie trochę rybki. Nie jest to karp, ale już jest tak trochę świątecznie.
No. Jezu, w końcu mogę jeść surową rybę. Powiem wam, że tak za tym tęskniłam, jak byłam w ciąży. Bo kobiety w ciąży nie mogą jeść surowej ryby.
A pamiętasz, a pamiętasz, jak kiedyś w ogóle nie chciałaś jeść surowej ryby, tylko zawsze to pieczone brałaś warianty?
No, a surowy łosoś w sushi jest przepyszny. Mm.
Ciekawe, czy małe da ci zjeść do końca, czy się obudzi zaraz.
No. Dwie godziny ciągłego usypiania i sprawdzania, czy, czy śpi, czy nie. I w ogóle co robimy z wyjazdem naszym pierwszym?
No to prawda.
Kiedy nasze pierwsze wspólne wakacje?
Ja bym chciał w styczniu, bo ja już nie, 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 nie wytrzymię.
Mm.
Zwariuję zaraz, jak nie.
Ty już się blady robisz.
Po pierwsze, dwa, że witaminy potrzebuję tej D. Trzy, że też już czuję, że mentalnie muszę odpocząć od y, tych codziennych obowiązków. Myślałem nad takim kierunkiem albo Oman, albo Dubaj. No tam się nie leci długo.
Mhm.
Jest ciepło. Jest...
Do Dubaju chyba cztery godziny. No.
Dokładnie, do Omanu też podobnie. Jest w miarę spokojnie, jeżeli możemy mówić o jakimś tam spokoju na Bliskim Wschodzie.
Mhm. Chciałam właśnie zrobić tak, żeby mały już miał skończone trzy miesiące i dopiero wtedy go zabrać gdzieś w ciepłe kraje. Jeżeli chodzi o najbliższą okolicę, no to Wyspy Kanaryjskie są ciepłe w styczniu i w lutym.
Mm.
Nie?
Nie wiem, czy Kanary nie są dalej, bo to jest u wybrzeża Afryki, na wysokości prawie równika. Nie wiem, czy nie jest bliżej do No sprawdźmy, gdzie jest, gdzie jest Google Maps.
A, za daleko.
Nie chcę się zadka podnosić. Nie o dwudziestej drugiej. No to ja myślę, że to porównywalna jest odległość, wiesz?
Mhm.
Kiedyś leciałem na Lanzarote, to też się leciało ze cztery godziny.
Już jak jest wieczór, to tak emocje opadają.
No już człowiekowi wszystko jedno.
Z jednej strony mamy wolny czas, więc moglibyśmy coś porobić fajnego, ale z drugiej, no jest człowiek zmęczony.
Jaki wolny czas? Ja mam jeszcze dwie godziny pisania i nagrywanie. I o pierwszej w nocy wysyłam do montażu materiał.
Wolny czas.
Mm, bardzo wolny.
Wolny czas, czyli y, mały śpi. Więc my po prostu wieczorem już jesteśmy zmęczeni, ale robimy dalej, nie? Ale powinniśmy zmienić coś od stycznia i chodzić spać o dwudziestej trzeciej.
Mm. Piesku, ty mi trochę atrakcji dostarczasz, a to nie zjesz śniadania. No, Wafel jest dzisiaj na strajku głodowym.
Nic nie je. On i tak ma z nami idealnie, słuchajcie. My Waflowi, odkąd z nami jest, czyli od trzech lat, cały czas gotujemy. On nie je suchej karmy. On ma raz kurczaka gotowanego, raz wołowinę, raz to, raz to, z marcheweczką, z ryżem. Y, jakieś różne gratisy dodatkowo dostaje, przekąski, mm, no mnóstwo smaczków, dajemy mu rybę, jakieś oleje z łososia, żeby mu doprawić te jego dania, bo ogólnie psy uwielbiają olej podany na, na jakimś mięsku. W każdym razie ma z nami idealnie i on jeszcze często wybrzydza i nic nie chce jeść. Na przykład Paweł kiedyś mu kupił jakieś mega drogie mięso, ugotował mu je i on tego nie chciał. Inny pies zjadłby to, nie wiem, w kilka sekund, a on wybrzydza.
Chciałem mu zrobić kiedyś frajdę, kupiłem mu kawałek kaczki, też nie chciał.
Rozpieszczony!
Właśnie, oby tak syna nie rozpieścić.
Nie.
Jak ja patrzę, jak ty czasami tak na niego spojrzysz, no i mu niczego nie odmówisz. Jak on by potrzebował, to to byś pięć godzin na rękach stała, żeby tylko był szczęśliwy. To sobie myślę, Boże, jak ona go rozpieści. A jak on na przykład będzie płakał, że on nie chce czegoś zrobić, albo że wiesz, na przykład, że pracy domowej nie chce zrobić, będzie ci płakał i będziesz się litowała?
Nie, no jak będzie starszy, to nie. On teraz nie może mi nic powiedzieć, czego chce, więc ja muszę się cały czas domyślać. Yy, I no nie umiem mówić, więc, więc nie umiem go tak bardzo odczytać. Wiadomo, że się staram. To nie umiałabym zrobić czegoś takiego, nie, dziękuję, yy, żeby mu odmówić. Na przykład, że płaczę i ja mówię nie. Teraz nauczymy Cię tego, żebyś chwilę posiedział sam i może się nauczysz leżenia w łóżku. I piętnaście minut by mi płakał. Absolutnie. On jest za mały. On ma dopiero dwa miesiące. Dwa miesiące żyje na świecie i ja już mam go uczyć tego, żeby on na przykład przez czterdzieści pięćdziesiąt minut Płakał.
Hmm.
Dlatego, dlatego jak czytam komentarze od niektórych osób, jest ich bardzo mało, ale są takie kobiety, które piszą, powinien leżeć w łóżku, trochę popłacze i mu przejdzie.
Nie, nie, ja.
Jakbym go zobaczyła, że on płacze, lecą mu łzy i jedyne czego chce to kontaktu ze mną, z mamą i ja mu tego nie daję, no to mi by serce pękło.
Nie, no ja mówię tam w przyszłości, nie? Jak już będzie trochę większy.
Nie no, w przyszłości tak, no jak będzie wymuszał. Umiem być wymagająca.
Ja na pewno będę, ja na pewno będę rozpieszczał.
Mi się zdaje, że ty będziesz właśnie rozpieszczał bardziej niż, niż ja w przyszłości.
To dlatego, że mnie trochę rozpieszczano też i jakby nie miałem takiego ostrego, wiesz, wychowania, że... Znaczy, jak coś przeskrobałem, to było ostro faktycznie, ale, ale ogólnie to na dużo mi rodzice pozwalali.
No tobie bardzo dużo. Ja miałam mnóstwo obowiązków. Mnóstwo. Słuchajcie, jak widzicie, my już jesteśmy troszkę zmęczeni i padnięci. Także chyba będziemy kończyć. Zjemy sobie na spokojnie, żeby wam tutaj nie mlaskać.
No właśnie, ja tak cały czas staram się nie mlaskać.
Bo staramy się tak jeść delikatnie, bo raz przeczytałam komentarz, ale mlaskacie, przestańcie, nie da się tego słuchać. Więc powiedziałam do Pawła, spróbuj jeść dyskretnie i delikatnie. Także wybaczcie, my w takim razie kończymy. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Ciao!